Lewandowski, dobrze, ładne podanie na dobieg. I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Szybko zaczęli kanonadę. Zastanawiam się, czy równie szybko padną kolejne gole, czy raczej opadną emocje i siądzie tempo tego pojedynku.
Ma teraz sporo miejsca na skrzydle. Gnabry. Jest kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyków.
Z tej pozycji może uderzyć. Tak, tak, bramka, piłka w siatce. Niesamowita reakcja kibiców.
Ależ piękna cała ta akcja. Seria podań, doskonałe wyjście na pozycję i fantastyczne wykończenie. Lepiej nie